Dzień dobry. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny gospodarzy. Myślę, że konsekwencja tutaj w założeniach taktycznych zadecydowała. U nas, u nas, u nas tego wyraźnie brakowało. I także dzielenie się piłką, bo tutaj jest spora różnica, dwadzieścia asyst do dziewięciu na korzyść drużyny gospodarzy. Także jeszcze raz gratulacje dla nich, a my wracamy do treningu i przygotowujemy się na kolejny mecz. Dziękuję.
Gratulacje dla drużyny gospodarzy, bo naprawdę dzisiaj pokazali nam i powtórzę to, co Bartek, jak konsekwentnie grając można grać fajny, miły dla oka basket, ale przede wszystkim skuteczny. No cóż, myśmy pozwolili się gospodarzom rozpędzić ofensywnie w pierwszej połowie i to stanowiło nasz problem, bo ciężko było ich zatrzymać. Co do ataku, próbowaliśmy wyrywać i w obronie, i w ataku, ale generalnie dzisiaj dużo lepszą drużyną byli gospodarze. Musimy uznać ich wyższość, a ja jestem ciekaw, jak jako zespół zareagujemy na najbliższych treningach na taką słabą postawę defensywną, bo rzeczywiście dzisiaj fundamenty nas zawiodły, nad którymi pracujemy, a co ciekawe, w tym meczu nie było ich w ogóle widać. Dziękuję.
Na wstępie chciałem podziękować drużynie z Poznania za to, że stworzyliśmy świetne widowisko, a także naszym kibicom za to, że wspierali nas cały mecz, nieśli nas swoim dopingiem i że sprawiliśmy im miłą sobotę. Co do meczu, no tak naprawdę byliśmy na prowadzeniu większość część meczu. Jedynie co nas tak naprawdę bolało, to zbiórka w ataku, którą musimy poprawić. No niestety dzisiaj mieliśmy problem z faulami naszych klasycznych piątek, ale cieszymy się, że zwycięstwa, jedziemy dalej.
Dzień dobry, dzień dobry, bo jest siedemnasta, to już powiedzmy dzień dobry. Gratulacje, może zacznę tak, gratulacje dla mojego zespołu za bardzo ważne zwycięstwo. Podnieśliśmy się po porażce, po porażce w Bytomiu, gdzie, gdzie zagraliśmy słaby mecz. Po prostu zagraliśmy słaby mecz, tak, tak bywa w sporcie, w tej lidze. W tej lidze, tak jak ja już się powtarzam, ale nie ma łatwych, łatwych meczów, każdy walczy o, o coś, każdy walczy o, o, jakby o jak najwyższe miejsce. Jest najcięższa liga w historii, więc, więc tak jak mówię, gratulacje mojego zespołu, bardzo się cieszę z tego zwycięstwa numer dziewiętnaście w sezonie. Jest, jest to super wynik, bardzo dobry wynik. Nie zatrzymujemy się, ale, ale wiemy, że te play-offy wymarzone dla nas są coraz bliżej i chcemy, chcemy być tam z jak najwyższej pozycji. Co do meczu, znaczy, przepraszam, jeszcze chciałem pogratulować drużynie z Poznania. Mieli ostatnio ciężki okres, trzy mecze w tygodniu, mieli w Zgorzelcu, postawili się, walczyli. Jest to bardzo fajny zespół z bardzo dobrym trenerem i tutaj też gratulacje dla całej organizacji za zdobycie Mistrzostwa Polski U dziewiętnaście, bo, bo i, i zawodnik Andrzejewski, i zawodnik przede wszystkim też Nowicki, Andrzejewski M V P turnieju, grają duże minuty, Poznań im daje te minuty, więc, więc jeszcze raz ogromne gratulacje. Byłem na tych meczach i, i widziałem, widziałem fajną grę tych chłopaków. Co do meczu, No na pewno ciężki mecz dla nas, coś nowego, coś nowego, problem z faulami wysoki, dosyć, dosyć taki y, widoczny. Y, szybkie faule, w dwie minuty Motyl miał dwa, zaraz Oskar, y, Oskar miał też. No, y, zespół z Poznania gra tak naprawdę dwoma nominalnymi piątkami, bo gra Ciechocińskim i Frasiem w duże minuty i to y, mówiłem tam gdzieś w jakimś, w jakimś mm, wywiadzie przedmeczowym, że na pewno to będzie nasz, nasz problem, bo my mamy troszkę, troszkę inny zespół, inaczej zbudowany, mamy szybszą czwórkę i, i trosze, troszeczkę nieraz jest, jest, tutaj jest problem, problem z tym. Na pewno zawodnicy mali muszą lepiej zastawiać, bo piłki się nieraz odbijają i, i, i te zbiórki. No dwadzieścia zbiórek w ataku to jest bardzo zły wynik. Zespół z Poznania nie trafił też trzynastu wolnych, więc, więc na pewno tutaj nie ma co, nie ma co yy, za bardzo, co prawda my ośmiu, co prawda nie, no raczej nie ma, nie ma też za bardzo co tutaj mówić, że zagraliśmy wybitny defense, bo jednak, jednak za dużo troszkę było mm, łatwych punktów ze strony zawodników z Poznania. Nie wracaliśmy tak jak chcieliśmy do obrony. Mówiliśmy sobie to, że takie zespoły, takie jak Poznań, Kraków, Bytom, oni grają bardzo szybko. To są zespoły, które nie zastanawiają się, nie rozpamiętują straconych punktów i po każdej, po każdej yy, sytuacji, kiedy nawet zdobywaliśmy punkty, my się cieszymy, a piłka już jest i już jest, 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 jest layup, więc, więc to musimy poprawić. No nie jest to dla nas wygodny przeciwnik, że tak powiem, pod, pod takim względem. No ale udało nam się dobry ofensywnie mecz. Widzieliśmy, że zespół z Poznania był bardzo agresywny, więc na pewno Daniel i Lis mieli za zadanie atakować to, no bo over-aggressive jesteś, no to trzeba, trzeba, nie można za bardzo ustawiać, bo po prostu ta gra e, wtedy zmienia się troszeczkę w taką na dziesiątym metrze, więc my tego nie chcieliśmy. E, wiedzieliśmy, że na końcu switchują, więc dlatego mówię, chcieliśmy być troszeczkę agresywni na tej piłce i dlatego też, też Danielowi kazałem e, mijać pierwszą linię i, i Lisowi dzisiaj, dzisiaj zagrali na niezłej skuteczności, e, dwadzieścia asyst, więc, więc to jest, to jest nie, niezły wynik. siedemnaście strat. No na pewno siedemnaście strat i dwadzieścia zbiórek w ataku to jest, to jest zły wynik, który, który na pewno tutaj nie ma, nie mamy powodów do dumy, ale, ale muszę pochwalić na pewno Kacpra Burczyka, który, który pociągnął nam ten zespół w pewnym momencie na tej pozycji numer pięć, bo, bo bez Motyla, bez Oskara graliśmy duże minuty, tak naprawdę Oskar zagrał osiem, Motyl trzy, więc jedenaście minut nasze dwie piątki, a tutaj Bury wszedł w buty chłopaków i też z Czerlasem na, na piątce na pewno bardzo, bardzo mocno pomogli. Cieszę się, że te punkty jakoś się rozłożyły, że, że było dzielenie się piłką. E, mamy tydzień, tydzień do kolejnego meczu, na pewno teraz zwiększymy trochę obroty treningowe, musimy, musimy myśleć, myśleć już też powoli o, o tej fazie play-off, tam się gra mecz po meczu i musimy też być gotowi fizycznie, więc, więc na pewno nie jest to tak, że my teraz się cieszymy i ten, tylko przyciśniemy na pewno bardzo mocno z treningami, żeby, żeby być gotowym na, na myślę, że będziemy w tych play-offach, więc, więc na bodajże piętnastego kwietnia rusza pierwszy mecz play-off. Gratulacje dla, dla całego Starogardu. Myślę, że fajna sobota dla wszystkich i, i kolejne zwycięstwo u nas na hali. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.